Reżyseria. Scenariusz. Czyta. Chłopaki z Wadowic, sezon drugi. Odcinek trzeci. Mietek. Kurwa, nikt nie odbiera. Mam nadzieję, że wszystko git. Kurwa. Mam dość. Muszę się pozbyć Sajrusa. Jebany myśli, że gnatem mnie wystraszy. Oj nie, nie. Muszę też sobie jakiegoś skołować, przeca CJ-owi nie podpierdolę, bo cały czas ma przy sobie. Kurwa, a ten to kto? Pierwszy raz widzę tego gruza. Kurwiks, to jakiś inspektor czy inny Gordon Ramsay? Dobra, ryzyk fizyk, zobaczymy. Ewentualnie skończy tak jak nasz dwukołowy podpierdalacz. Kurwa, patrzcie, czego się nauczyłem w Malezji. Chińskiego parkuru. Kurwa, sam nie wiem, kto to może być. Jakieś kartony tu leżą, może typ wynajmuje tą melinę pod nieobecność dzielnicowego. Kurwa, trochę się cykam. No ale dobra, zobaczymy. No elo, jestem Mietek Kowalski. Skąd się wziąłeś? Siema, jestem David. Mieszkam tutaj dosyć długo. Czego się tutaj kręcisz? No to w takim razie wiesz, że dzielnicowego wam wyjebali, no nie? Brawo, zagadka rozwiązana. I co, ciastko chcesz? Przejmujesz tutaj dowodzenie czy co? Kurwa, synek bez takich numerów. Zajmuję rewir, bo znalazłem na mieście ogłoszenie. O kurwa. A to sorry, dobra, nie było tematu. Pracujesz gdzieś czy coś? Nie no, co ty, ja już na emeryturce. Pracowałem w fabryce jaboli i już fajrant. O kurwa, w fabryce jaboli mówisz. Ta, super. Ja aktualnie ogrodnictwem się zajmuję.
O! A tak w ogóle to zauważyłem, że fajny sprzęt przywiozłeś ze sobą. Ta, zanim odszedłem, to pozwoliłem sobie, że zabiorę co nieco. A tak przy okazji chuja z tej emerytury dostaję. Nie jesteś może zainteresowany kupnem? No kurwa, że jestem. Tylko ogarnę siano i wrócę tutaj. Jakoś się dogadamy. Poczekaj na mnie. Dosłownie potrzebuję 15 minut. Kurwa, zapomniałem, że jestem spłukany. Co ja teraz zrobię? Oby CJ nie zauważył, bo będzie dym. Trudno, sorry bracie, ale robię to dla was. No kurwa, nieźle, nieźle. Zajebisty. Teraz to możemy rozmawiać. Piękny, naprawdę. Dobra, to teraz jeszcze obmyślić jakiś plan. Kurde faja, nie ma to jak dniówka. Orzeł, wyłaź z tego jebanego bagażnika. Kasę trzeba przeliczyć i przy okazji zajrzyj do piwnicy. Wyłaź, nie wkurwiaj mnie. Dobra, nie chwilę, jeden plik, drugi. Kurwa, coś się nie zgadza. Orzeł, brałeś kasę, czy ja sobie wkręciłem, że było go więcej? Nie, a co? Kurwa. Wydaje mi się, że trochę siana ubyło. O siema, David, długo tutaj czekasz? Co tam, już ci lepiej? Jeżeli tak, to weź mi pomóż kasę przeliczyć, bo mi się coś nie zgadza. Dawaj, akurat zajaramy, bo zostało trochę gramów. Odpowietrzysz sobie przy okazji kaloryfer. Nie stój tak, tylko właź. Bardzo kusząca propozycja CJ, ale mam sprawę. Pożyczyłem, że tak to powiem, trochę kasy, bo potrzebowałem, ale daj mi wytłumaczyć. Tu chodzi o mnie i Sajrusa. Wszystko zaczęło się od napadu na fabrykę jaboli. Dobra, no więc tak. Pewnego dnia.